To ja dziękuję, że jesteście tutaj o tak barbarzyńskiej porze po imprezie. Wasze poświęcenie jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Przedstawiam wam bohatera tej prezentacji. Nie mógł przyjść. I tego oto bohatera postanowiłem troszeczkę potrenować za pomocą MicroPythona. Jestem Macho albo Łukasz Mach. Można się ze mną skontaktować w razie czego pod tymi identyfikatorami. I oprócz trenowania psa MicroPythonem zawodowo zajmuję się dziwieniem, że sekwencje słów w pamięci komputera mogą robić różne rzeczy. Pracuję w Allegro, gdzie oprócz robienia mikroserwisów na wielką skalę, ludzie po pracy sobie zajmują się takimi różnymi dziwnymi rzeczami, więc jakbyście chcieli do nas dołączyć, będziecie mieli dobre towarzystwo. <clears throat> Więc jaki mam problem z psem? Psa trzeba trenować, trzeba ćwiczyć. Tradycyjna metoda trenowania psa wygląda w ten sposób, że wydaje mu się komendę, potem on ją wykonuje, trzeba ocenić, czy wykonał ją lepiej niż poprzednio, zapowiedzieć nagrodę, wydać tą nagrodę i całość powtórzyć w jakieś dobre przybliżenie nieskończoności razy. Jest aż nie trudno znaleźć tutaj pewien algorytm, aż się prosi, żeby coś tutaj zautomatyzować. I <clears throat> na którymś PyConie poznałem to fajne urządzenie, które ma fantastyczne parametry sprzętowe, ma dostęp do Wi-Fi i do Bluetootha, niski pobór prądu. No i to nasunęło myśl, że może by tego użyć właśnie do zatrudnienia tego urządzenia przeciwko albo dla mojego psa. <clears throat> Więc pojawił mi się w głowie wielki cel. Niech maszyna wydaje komendę, jest jakaś metryka wykonania. Jeżeli ta metryka się poprawia, jest zapowiedź nagrody z jakiegoś, powiedzmy, głośniczka i nagroda jest dozowania. Innymi słowy, wymarzyła mi się maszyna, która będzie pod moją nieobecność uczyła mojego psa różnych sztuczek. Wychodzę z domu, wgrywam program siad, wracam, pies jest nauczony. <clears throat> Więc wielki cel wymaga wspaniałych metod.
Trudne, ale osiągalne, wydawało mi się, było określanie lokalizacji psa na planie mieszkania i określanie jego pozycji. Myślałem, że zrobię to jakimś takim meshem tych ESP32, bo są małe, tanie, lekkie, można przyczepić do obroży, jakaś heatmapa. Podobnie jakaś analiza obrazu z kamery pomierzy mi jego kąty i przez to będę wiedział, czy przybliża się do na przykład siadania, czy nie. <clears throat> Co w połączeniu z dozownikiem, który przecież musi być gdzieś dostępny jako gotowy moduł, dałoby mi gotową maszynę do uczenia psa sztuczek. A tam dosyć łatwe pewnie będzie oprogramowanie tego ESP32 i w ogóle cała infrastruktura tego. Tylko ten dozownik. I tutaj jest <clears throat> lekcja numer 1, że jeżeli myślę, że coś mam dostępne, to akurat to mi zajmie najwięcej czasu. Bo <clears throat> tak naprawdę na rynku mam żmijkę do transportu zboża, ale ona operuje <clears throat> kilogramami, a nie gramami. Albo paszociąg dla świń. Niestety to nie ten rozmiar zwierzęcia i nie ten budżet. Więc romantyczne początki wyglądały w ten sposób, że kartonowe pudełko z uchylną klapką i mechanizm, który tą klapkę miał uchylać. Okazało się, że był fatalny brak precyzji, rozrzut od zera do nieskończoności. Czasami w ogóle nie dawał karmy, czasami się klapka zablokowało i wysypało wszystko. Drugie podejście to <clears throat> skorzystanie z tego, że chrupki, będąc porowate, kleszczą się w ściankach tego lejka i wystarczy je zamieszać, wtedy się troszeczkę odczopują, znowu się zaczopują i mam troszeczkę porcji wydanej. I tak wyglądała <clears throat> pierwsza próba. Jest to brzydkie, ale dość funkcjonalne, dość precyzyjne, ale nie miałem jeszcze dość. Chciałem większej precyzji. Więc zamarzyło mi się coś takiego, żeby można było z niemalże co do jednej kulki karmy dozować nagrodę. Wydawało mi się, że to jest kwestia ustalenia liczby obrotów, po prostu żeby <clears throat> ustalić, jaka część obrotu przypada na jedną kulkę karmy. Czyli <clears throat> inaczej mówiąc, zrobić maszynkę do mięsa, tylko z dużo niższymi oporami toczenia. <clears throat> Namówiono mnie, żebym za to się zabrał za pomocą druku 3D, że będę mógł precyzyjnie i szybko zrobić swoje urządzenie. I tutaj lekcja druga, że to nie jest szybka metoda. To są obserwowanie, jak się duży wydruk drukuje, to są emocje podobne do obserwowania, jak farba schnie.
I dodatkowo nie jestem pewien, czy to mi przyspieszyło projekt, czy opóźniło, bo musiałem nabyć doświadczenia i nabyć dużo różnych kompetencji, których tak naprawdę nie chciałem nabyć. Musiałem tam jakieś różne wymieniać części, no nie chcę wchodzić w szczegóły. Więc jeżeli ktoś ma <clears throat> jakiekolwiek zdolności manualne, takie warsztatowe, może sobie coś tam ulepić, wywiercić, wyskrawać, wygiąć, odlać, to niech najpierw spróbuje tych tradycyjnych metod, a potem dopiero się zabiera za druk 3D. Prawdopodobnie oszczędzi mnóstwo czasu. No ale <clears throat> nie wiedząc jeszcze o tym, wykonałem szereg prototypów typu maszynka do mięsa i wszystkie kończyły się mniej więcej tym samym, czyli że chrupki się wewnątrz korpusu zaczopowały, zakleszczyły i coś się urwało albo spaliło się serwo. No więc podejście drugie przybrało to koniec końców taką formę, czyli de facto mniej więcej to, co było na początku, tylko troszeczkę bardziej estetyczne. Więc musiałem przemyśleć, jakie metody mam do dyspozycji. Już wiadomo, że dozownik jest trudny, więc określanie lokalizacji na planie mieszkania musiało mi spaść z agendy. No i na placu boju zostało sam dozownik i jego logika. No więc, ponieważ przemyślałem metodę, musiałem przemyśleć cele. Postanowiłem skupić się na jego uciążliwości przy gościach, czyli inaczej mówiąc, przychodzą goście, on włazi pod stół. Pomóc mu w lęku separacyjnym, co przy pandemii znacznie się nasiliło, po pandemii się znacznie nasiliło i nudą. Pies nudzony to jest ogólnie niedobra, znudzony to jest ogólnie niedobra rzecz. Dozownik wyglądał w ten sposób, że jego sercem był układ ESP32, napędzany, sflaszowany MicroPythonem, z web frameworkiem Microdot, to jest taki flaskopodobny, podłączony do serwa z takim właśnie mieszadełkiem i dwa powerbanki, po jednym na każde z tych urządzeń, po to, żeby uniknąć spadków napięcia w układzie. I teraz jak wygląda nauczanie psa metodą tradycyjną, żeby nie przeszkadzał? Więc pies przychodzi, ja mu mówię wyjdź, on powiedzmy, że w końcu wyjdzie, no to wtedy muszę wstać i go nagrodzić za to, żeby utrwalić to jego zachowanie. I to tak wiele razy oczywiście. No, nie po to zapraszam gości, żeby teraz łazić od stołu do psa. Więc wymyśliłem, że będę zdalnie go nagradzał, więc komórka pobiera stronę HTML z przyciskami.
I teraz jak wciskam przycisk, to wysyła po API żądanie wydania nagrody. I tak to wygląda w wersji deweloperskiej. Pies wchodzi, ja mu mówię, żeby wyszedł, pies wychodzi, wtedy klikam na komórce przycisk, komórka komunikuje się z dozownikiem, pies jest nagradzany. I to, powiem, całkiem nieźle działa. Oprócz tego, że jak to skonstruowałem, to przyszła pandemia, ludzie przestali przychodzić i miałem <laughs> lekki delay z testowaniem rozwiązania. Druga sprawa to zwalczanie lęku separacyjnego. Lęk separacyjny to jest coś takiego, że pies, jak się wyjdzie z domu, pies jest tak tym przerażony, jeżeli jest nienauczony do tego, że może zostać sam, że z tego żalu może sprawić, że meble wybuchną. I teraz tradycyjna metoda uczenia psa, żeby się dobrze zachowywał sam, polega na tym, że się wychodzi, zostawia się tam uchylone okno, nasłuchuje się, czy pies przestał piszczeć. Jak przestał piszczeć, to się wraca, nagradza go. Jest to strasznie uciążliwe, zwłaszcza w zimie. I teraz wymyśliłem sobie tak, skoro mam już ten układ, to wystarczy tylko nasłuchiwać się z mikrofonu i z kamerki, serwować obraz na komórkę i tam umieścić te przyciski, które skomunikują się z dozownikiem. I ciekawostka, sądziłem, <clears throat> że to serwowanie no to będzie jakiś gotowy klocek. Okazało się, że oczywiście nie, no spędziłem na tym mnóstwo czasu. Znowu się musiałem doktoryzować z WebRTC, kiedy tak naprawdę nie chciałem. I tak to wygląda w praktyce. Po lewej widać obraz z domu, tutaj jest dozownik, po prawej widać to, co na komórce. I teraz za chwileczkę nagrodzę go za to, że nie słyszę jego pisków i tutaj to zaserwowało, widać pewne opóźnienie. No i ogólnie fajnie to wygląda, ale nie działa. Bo nie uwzględniłem tego, że pojawi się tutaj opóźnienie między tym, co się dzieje naprawdę w domu, a tym, co widzę i między tym, co kliknę, mój refleks. W sumie to się propaguje do około 1,5 sekundy, 2 sekund. Nie udało mi się tego zbić bardziej. I teraz zdarzało się tak, że kiedy pies się dobrze zachowuje, ja wciskam to, ale zanim dostanie nagrodę, to już znowu się źle zachowuje. I teraz dostaje nagrodę. Czyli de facto, myśląc, że nagradzam to zachowanie, nagradzałem to. I po kilku sesjach zorientowałem się, że w zasadzie sytuacja zmierza ku gorszemu, więc ta gałąź eksperymentu upadła i nie wiem, czy będę jeszcze to rozwijał.
Podejście drugie, więc może zdusić w zarodku tą pętlę decyzyjną. Niech ona jest podejmowana na miejscu. Więc jest proces Pythonowy, który literalnie słucha mikrofonu. I jeżeli jest cicho przez x sekund, to wysyła wiadomość wysyła po endpoincie żądanie do dozownika, żeby zaserwował karmę. W moim przypadku eksperymentalnie dobrałem tą początkową wartość do 3 sekund. No i to działa tak, że jak przez 2 sekundy pies jest cicho, to jest za mało, żeby dostał nagrodę. Potem znowu jest cicho przez 3 sekundy, jest nagroda. Potem znowu powiedzmy przez sekundę jest cicho, nie ma nagrody i znowu jest tam 3,4, bo to wzrasta z jakimś tam współczynnikiem. Jest nagroda i to tak wzrasta, żeby osiągnąć tam powiedzmy minuty docelowo, żeby w ogóle już nie piszczał. I powiem, że to całkiem nieźle działa. Tak to wygląda w praktyce. On już jest tutaj po kilku sesjach, więc on jest po prostu tutaj spokojny. <clears throat> Tylko problem w tym, że to, <clears throat> przynajmniej to rozwiązanie, które ja zrobiłem, działa w nocy, bo to jest bardzo głupie rozwiązanie, żadnej analizy tego sygnału, tylko po prostu określanie jego głośności. Więc w dzień dzieci bawiące się na ulicy tak samo są traktowane jak jego piszczenie, więc to się nadaje do nocnych treningów, ale działa. <clears throat> Trzecia sprawa to jest nuda. Jak pies się nudzi, jak jest za mało wyprowadzany na spacer, ma za mało aktywności, no to <clears throat> może się to skończyć tak samo jak z lękiem separacyjnym. No i jak to się leczy? No można psu dać jakieś zabawki typu wobbler, żeby tam sobie gdzieś karmę wydobył z niego, albo jakieś takie gry logiczne, że musi sobie poprzesuwać różne symbole, żeby dostać się do smakołyków, albo może napchać czymś o konsystencji pasztetu jakąś taką piramidkę, żeby ją sobie wylizał. Wszystko to sprowadza się do zasady, żeby nie jadł za darmo. Niech zarobi za swoje jedzenie, niech wykona jakiś wysiłek, najlepiej umysłowy, bo to psa najbardziej męczy, żeby dostać się do jedzenia. <clears throat> No więc pomyślałem sobie, no w sobie, czemu ja nie mam się dołożyć do tych różnych metod. I wymyśliłem, że zrobię mu przycisk, którym sobie będzie dozował. Ten przycisk połączę z ESP32, oczywiście z MicroPythonem, Microdotem, napędzany oczywiście powerbankiem, bo tutaj jest taka sprawa, że powerbank ma wyjście USB, ESP32 ma wejście USB, no po prostu sytuacja idealna, nie trzeba kombinować. <clears throat> No i oczywiście wysyła wysyła żądanie dozowania karmy, żądanie wydania nagrody w momencie, kiedy przycisk jest włączony. Tak wyglądały pierwsze próby. Początkowe modele były w obudowie z papieru i z plastiku, z jakichś pudełek. I widać tutaj lekcja numer, któraś, nie pamiętam, że hardware jest też ważny, bo źle dobrana obudowa powoduje, że urządzenie jest użyte w sposób zupełnie inny niż planowany. Więc zainwestowałem mnóstwo czasu, obserwując, jak to coś się drukuje, to nie wiem, chyba z tydzień w sumie, łącznie z tym, jak się pod koniec wydruku okazało, że gdzieś tam coś się nie zgadzało w modelu, musiałem poprawić. I tak wygląda on od środka. Tak wygląda, jak pies tego dotyka. No i tak to wygląda w praktyce. Widać, że on już tak wstępnie wiedział, że z tym przyciskiem coś trzeba zrobić, jeszcze do końca nie wie. No i w końcu zdecydował się, że no może tam by go wcisnął sobie. Zaraz się okaże, że da radę. Wcisnął, wiekopomna chwila, usłyszał, że... Oj, przepraszam, nie ten przycisk. Usłyszał, że jest nagroda i dla psa to jest wyczerpujące zadanie, bo pod koniec tego filmu, prawdopodobnie już nie obejrzycie go do końca, nie trafił raz czy dwa w ten przycisk, czy tam go za słabo wcisnął, nie wysypała się ta karma i po prostu tak się sfrustrował tym, że się położył i zasnął. Ale ogólnie to nieźle spełnia swoje zadanie. Z logów wynika, że jego dzienna porcja to jest tak między 60 a 90 uderzeń, no bo jest ta jednak różnica w precyzji tego dozowania. Wszystko też zależy, jak głęboko jest, jak wysoko jest napełniony pojemnik z karmą. I obecnie odległość między dozownikiem a przyciskiem jest 8 metrów, więc pokonywany dystans to jest coś koło pół kilometra, zajmuje mu to do 2 godzin, więc jest to całkiem niezły wysiłek dla niego. <clears throat> Dodatek do jakichś spacerów, a jak człowiek jest chory, to już to w zasadzie jego jedyna aktywność. No więc reasumując, schemat systemu rozrywki dla psa wygląda w ten sposób, że jest dozownik, jest przycisk, jest komórka, która może się bezpośrednio komunikować z dozownikiem. Jest ta część, która nie działa, ale może coś z tym jeszcze kiedyś zrobię. Jest No, wykrywanie ciszy, które w miarę działa. To wszystko połączone do domowego Wi-Fi. I teraz jakie były przeszkody i ciekawe zagadnienia. Więc przede wszystkim logowanie było problemem, bo na tym urządzeniu tak do dyspozycji mam około 1 megabajta po sflaszowaniu minicomem. No więc za dużo nie mogę zalogować, a po sieci logowanie no to działa dopiero, jak już się połączę do Wi-Fi. Co się dzieje, zanim się połączę do Wi-Fi, jest czasami wielką niewiadomą. Więc rozwiązanie jest takie, że zrobiłem sobie takiego rsyslog, znaczy takiego logging handlera na rotating file handlerze, który najpierw zapisze do siebie na dysk, potem spróbuje się podłączyć. Jeżeli się podłączy, to wysyła te logi, które już zarejestrował na dysku, wysyła do rsysloga, a następnie już kontynuuje wysyłanie do rsysloga na bieżąco. Druga opcja to jest Raspberry Pi, podłączyć się po SSH do Raspberry Pi, podłączyć się do Raspberry Pi po jakimś minikomie, po kablu USB i to działa fajnie, chociaż na przykład jeżeli chcemy zdiagnozować, dlaczego coś się dziwnie dzieje z zasilaniem, no to tak nie zdiagnozujemy, bo to przy okazji zasila układ, jest stabilny i w ogóle zakłóca nam obraz sytuacji. Druga sprawa to są zdalne zmiany w kodzie. No bo dopóki to urządzenie leży u nas na biurku, tutaj mamy laptop, tutaj jest biurko, to jest wszystko fajnie. Możemy co chwila wpuszczać nową wersję, ale jak to już gdzieś zamontujemy, no to gdzieś tam sięgać z laptopem na drabinie, mało fajne. Więc rozwiązaniem jest albo WebREPL, to po WebSocketach, REPL po WebSockecie, albo właśnie Raspberry Pi. WebREPL bardzo banalnie się instaluje. Po prostu go importujemy, w boot.py dajemy start, gdzieś tam musimy określić jego hasło i albo mamy taki interfejs webowy, mamy tutaj REPL, możemy wysłać plik, albo instalujemy pakiet mpf shell i możemy też albo wydać komendę taką replową, znaczy pythonową, albo wysłać plik też po WebSockecie. Jest to wolne, więc jakby chcieć cały projekt wysłać wszystkie pliki, no to nie jest to najwygodniejsze, ale żeby zrobić poprawkę w jednym pliku, no to zwłaszcza w konfiguracji jest to idealne. Albo właśnie Raspberry Pi, podłączyć po kabelku USB, SSH na Raspberry Pi i wiadomo. Druga sprawa to jest zasilanie. Miałem taką ideę fix, żeby zasilać to jednym urządzeniem, znaczy jednym źródłem prądu, no bo w sumie no, jest mnóstwo urządzeń, które mają jedną baterię, a nie tam dwie, no dlaczego ja mam używać dwóch? I tak spędziłem na tym dużo czasu, żeby zrobić jakieś tam stabilizację napięcia. Tylko niestety, choćbym nie wiem jak kombinował, a kombinowałem strasznie dużo. Przy okazji przyznam się, że mam dwie lewe ręce do elektroniki, więc tak kwestie logiczne ogarniam całkiem, ale kwestie już tam jak te spadki napięcia, jak kondensator działa jeszcze wiem, ale już trochę dalej to już słabo. Więc jakbym nie kombinował, to jeżeli serwo się włączało, tutaj był spadek napięcia i całość pracowała bardzo niestabilnie. Po jakimś czasie doszło do mnie, ale przecież ja nie muszę tak się męczyć. Przecież mogę układ wyskalować horyzontalnie. I tutaj jest lekcja numer 3. Przypomnieć sobie starą zasadę, że przedwczesna optymalizacja jest źródłem wszelkiego zła. Pamiętajmy, że wyskalowanie może nam uratować tyłek na początku projektu, zanim jeszcze on stanie się idealny. Lepiej, zanim dopieścisz, wyskaluj, inaczej mówiąc. Z zasilaniem wiąże się też drugi problem, że powerbanki, które uparłem się stosować powerbanki, teraz już nie jestem taki pewien, czy to był najlepszy pomysł, ale no, taka była decyzja na samym początku, wyłączają się, kiedy nie są używane, a uznają, że nie są używane, jak pobór prądu jest mniejszy niż 65 mA. No a taki ESP32 potrafi zjeść dużo mniej, nawet jak jest podłączony do Wi-Fi. Myślałem, że znajdę takie, które się nie będą wyłączały. Czytałem na jakichś forach, że takie są, ale nie umiem takich kupić. A niektóre się wyłączają przy 115 mA, to w ogóle też nie jest jakaś cecha, którą da się wyczytać w specyfikacji i najczęściej trzeba po prostu eksperymentalnie to sprawdzić. Jeden miałem taki, który potrzebował aż ampera, żeby się nie wyłączyć. Więc włączyłem po prostu dwa oporniki do układu, żeby zżarły mi dodatkowe 35 mA. No i dodziała. No ale myślę sobie, to jest tak bez sensu marnować energię, nie? No to kombinuję, żeby zrobić tak, żeby te 65 mA było tylko tam przez 1/10 czasu pobierane. W ten sposób wydłużę działanie baterii znacznie. No więc po eksperymentach na płytce tej takiej breadboard stykowej ustaliłem, że ten układ będzie działać, bo jest dużo układów w sieci, jedne działają, drugie nie, ten akurat działał. Jego sercem jest układ NE555 i puszcza na oporniki po prostu prąd co około 1/10 cyklu 3-sekundowego. Tylko że żadną miarą nie mogłem tego zlutować. Po prostu, no, jak już powiedziałem, dwie lewe ręce, nie udało mi się. No i znowu do mnie dotarło. Ale przecież ja nie muszę tego robić. Powerbanki są tanie, a są też i duże. I prosta matematyka mówi, że taki powerbank starczy na prawie 5 dni. No to ja przecież mogę sobie pozwolić, żeby mieć drugi powerbank, który ładuje i raz na 5 dni je wymieniać. Więc znowu lekcja numer 3 chyba, że zamiast kombinować, zastosuj prostą metodę i wyskaluj tym razem wertykalnie. No i koniec końców też można to zlecić innym, to też jest warte do pamiętania, że są ludzie, którzy umieją lutować. Przy okazji uderzyło mnie to, jak wielka jest różnica między projektem hobbystycznym a zawodowym. Bo w pracy człowiek stara się jakoś stosować różne metody, podejście iteracyjne, MVP, zrywać nisko wiszące owoce. A w domu jak człowiek robi, to już od razu chce, żeby to był ten efekt wow od razu, więc grzęźnie w jakichś szczegółach typu właśnie precyzyjne dozowanie albo idealne zasilanie i nigdy nie dochodzi do meritum. Chyba że wpadnie, przecież ja nie muszę tego robić. Z drugiej strony jest to często brak patternów albo wręcz antypatterny i brak testów, nie mówiąc już o podejściu TDD. Jedno z drugim nie stoi w sprzeczności, bo najczęściej mamy miks perfekcyjnych celów i fatalnych środków. I każdy z nas ma na pewno na sumieniu <clears throat> zestaw rzeczy, których by nigdy w pracy nie zrobił, bo by sobie po prostu na to nie pozwolił, bo byłoby mu wstyd przed kolegami. Więc podsumowując, lekcja numer 1, nie liczmy na gotowce, bo <clears throat> no bo nie. Rapid prototyping za pomocą druku 3D nie jest taki rapid. Skalowanie jest dobrą rzeczą. Spróbujmy najpierw skalowania, zanim będziemy dopieszczali. Hardware gryzie bardziej niż software, bo jeżeli czujemy się podnieceni, tak jak ja, że tutaj zrobię super projekt, już tam widziałem jakieś ML w zastosowaniu. Okazało się, <clears throat> że w ogóle nawet się nie zbliżyłem do tego, bo zagrzęzłem w tym dozowniku. W pewnym sensie wynośmy pracę do domu, czyli standardy z pracy stosujmy w domu, one też w domu działają i przenośne Raspberry Pi jest dobre na wszystko. Tutaj jeszcze jakbyście chcieli wpaść do Allegro, czy jako pracownicy, czy jako odwiedzający nasze strony, to zapraszamy. No i dziękuję za uwagę, czy są jakieś pytania.
Wielkie dzięki, Łukasz. Myślisz, że do kotów też będzie działać?
Słucham?
Myślisz, że do kota zadziała?
Tak, to jest takie, wiesz, to jest taka.
A świnka morska?
Wiesz, wiem, że da się, wiesz, konie, gołębie się w ten sposób da trenować.
Dobra, to ja w przyszłym roku czekam.
<laughs> Okej.
Tresura koni MicroPythonem. Łukasz Mach, zanotujcie sobie.
<laughs> Ale a kto mi zasponsoruje konia?
Dobra. PyPolska Community.
<laughs> Dobra.
Proszę się odezwać.
Dobra.